Produkcję B T R A sto pięćdziesiąt dwa rozpoczęto w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym roku. Sowieci zaczęli pracę nad pojazdem dużo wcześniej, niedługo po zakończeniu drugiej wojny światowej. Byli pod ogromnym wrażeniem amerykańskich half-tracków, które otrzymali zza oceanu oraz sprzętu przeciwnika, czyli niemieckich półgąsienicowych transporterów opancerzonych. Uznali, że sami muszą opracować pojazd podobnej klasy. W grę wchodził transporter kołowy lub półgąsienicowy. Ostatecznie nowy wóz osadzono na trzyosiowym podwoziu ciężarówki ZiS sto pięćdziesiąt jeden. Przód B T R A sto pięćdziesiąt dwa jest bardzo podobny do amerykańskiego half-tracka. Opancerzenie zapewniało ochronę przed ogniem broni strzeleckiej. Uzbrojenie stanowił pojedynczy karabin maszynowy. Podstawowa wersja pojazdu przewoziła siedemnastu żołnierzy desantu. Do tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego drugiego roku powstało prawie dwanaście i pół tysiąca pojazdów. Zastąpił go B T R sześćdziesiąt, który rozpoczął w Armii Radzieckiej erę ośmiokołowych transporterów opancerzonych.